Witam Państwa, Izabela Litwin.
Tomasz Kukułowicz.
O czym będziemy dzisiaj rozmawiać?
No, może zrobimy takie krótkie wtrącenie o bieżącej, o bieżącej sytuacji. Jak wiele wokół nas i w nas jest fałszu. Jak wiele jest wokół nas zamieszania i chaosu, a jak mało prawdy. I to z tym się wiąże obecna sytuacja i w skali globalnej w kraju, ale też i w skali w społecznościach mniejszych. Trudno nam jest o porozumienie, trudno nam jest o zrozumienie drugiej osoby, drugiej istoty. Hmm. W taki czas weszliśmy, wchodzimy w nowy cykl. W cykl, który wydaje się nam, że jest trudny, że będzie nam się trudniej żyło. Ale niekoniecznie, to nie jest, uważam, że to nie jest prawdą, że będzie nam się trudniej żyło. Wchodzimy w cykl, gdzie prawda jest niemanipulowalna. Nie możemy zmanipulować prawdy. Dlatego fałsz piszczy. Fałsz e, robi zadymy. Fałsz się miota. Proszę Państwa, wiem, że w wielu domach nie wiemy, jak na to wszystko patrzeć, jak to zrozumieć, jak to rozumieć. Jeśli tego nie rozumiesz, to odwołuj się do, do podstaw istoty. Odwołujmy się do serca. Jeśli go mamy w sobie, ono podpowie. I a żeby wybrnąć z tej zagmatwanej, wydałoby się, sytuacji, to wcale nie jest tak trudno poruszać się. Trzeba tylko uważnie patrzeć ludziom w oczy, patrzeć zdarzeniom w oczy, a zrozumiesz, gdzie jest nasze, gdzie jest twoje miejsce.
Sądzisz, że to jest łatwe?
Nie wiem, czy to jest łatwe, czy to jest trudne, ale jest to niezbędne. Wydaje nam się też, mnie się wydaje, że być może powinniśmy też w tych sprawach, w tych tematach też spotykać się częściej, częściej je omawiać. Ale właśnie dlatego też uruchamiamy te nasze nawigator pointy, ażeby ktoś, kto chce się z nami podzielić jakąś informacją, jakimś zdarzeniem, czy wiedzą, czy przemyśleniem, lub coś się dowiedzieć od nas, jeśli jest taka potrzeba, żeby miał tako, żeby była taka możliwość. Przychodzi nam na nowo, na nowo nazywać po imieniu zdarzenia, na nowo nazywać po imieniu fakty, czy odkrywać fakty, czy odkrywać zdarzenia, które są przed nami skrywane.
Czy myślisz, że ten rok dwa tysiące siedemnasty będzie takim rokiem prawdy?
dwa tysiące szesnasty rok był rokiem wielkich zmian, których może nie wszyscy zauważyliśmy te zmiany, a dwa tysiące siedemnasty będzie rokiem bardzo szybkich zmian. Szybko się wszystko będzie dziać. No tak to będzie.
Czyli ludzie będą się budzić, narody będą się budzić? Czy tak to ma wyglądać? Czy też będzie to okres pracy nad sobą, że każdy będzie musiał jednak troszkę przemyśleć siebie samego? Jakiego wyboru?
dwa tysiące siedemnasty rok to jest czas wyboru. Czy opowiadam się za prawdą, czy opowiadam się za fałszem. Jeśli opowiadam się za fałszem, to będę krok po kroku e, zmierzać ku, ku ciemniejszej stronie, można było, byłoby powiedzieć, lub będę zmierzać do większego cierpienia.
Cierpiał? Do większego cierpienia.
Tak, bo fałszu nie możemy obronić. On się nie obroni.
Czy każdy może się zmienić? Każdy?
Każdy ma szansę.
Każdy ma szansę.
Każdy ma szansę, tylko że trzeba podjąć taką próbę. Jeśli nie podejmiemy próby, jeśli nie podejmiesz próby wyboru, to też jest wybór w tą negatywną stronę. Do tego czasu, do dwa tysiące szesnastego roku w nasze, na naszej ziemi, w naszej cywilizacji była, była taka możliwość, że mogliśmy, my jako cywilizacja, manipulować prawdą.
A teraz?
Mogliśmy to wykorzystać w złych intencjach. Teraz tego już nie będzie można. Nie ma już takiej możliwości. Proszę Państwa, czas jest fantastyczny, bo jeśli prawda jest niemanipulowalna, to nie ma lepszej wiadomości, nie ma większej radości.
Jeśli tak właśnie jest. Ale jeśli się z tym nie zgadzacie, no to proszę o kontakt.
No to zapraszasz do Nawigator Point.
Proszę o wasze opinie. Zapraszamy do, zapraszamy do Nawigatorów Pointów. Zapraszamy do, do naszej fundacji. Weszliśmy w czas prawdy, gdzie fałsz nie ma się już gdzie schować. Nie ma się za co schować, za kogo schować. Stąd ten, jak powtarzam jeszcze, ten pisk, ten krzyk. Proszę Państwa, przy, przyjrzyjcie się temu i życzę Wam, ażebyście, ażebyście to zauważyli. Nie ma co panikować, paniki nie ma. Żyjcie radością zmian, które idą i które są. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.